Jeśli masz problemy z łącznością terminala, ponowne uruchomienie urządzenia zwykle pomaga je rozwiązać. Aby ponownie uruchomić terminal stacjonarny Ingenico, przyciśnij i przytrzymaj jednocześnie żółty przycisk oraz przycisk z kropką. Terminal uruchomi się ponownie. W przypadku mobilnego terminala Ingenico musisz postąpić nieco inaczej. Gdy przyciśniesz i przytrzymasz jednocześnie żółty przycisk i przycisk z kropką, terminal wyłączy się. Aby ponownie go włączyć, wciśnij zielony przycisk Enter. Terminal przeprowadzi kilka automatycznych kontroli ustawień. Kiedy na wyświetlaczu pojawi się główny ekran Elavon, znów możesz przetwarzać płatności kartą. Jeśli problem z łącznością nie został rozwiązany, sprawdź, czy przewód Ethernet jest prawidłowo podłączony do złącza komunikacyjnego terminala oraz routera. Następnie sprawdź, czy router jest włączony i działa prawidłowo. Jeśli korzystasz z połączenia telefonicznego, upewnij się ponownie, czy kable są dobrze włożone do złącza komunikacyjnego oraz do portu telefonu. Jeżeli ponowne uruchomienie terminala nie rozwiązało problemu i nadal pojawiają się błędy, skontaktuj się z nami.